Rzeczy o L D A P-ie. Nie będę się wdawał w jakieś szczegóły, w jakiś ogólny opis, jak, jak działa L D A P. Mam nadzieję, że jeżeli, jeżeli ktoś nie zna tą prezentacją, zachęcę go do poznania. Co po pierwsze, no mamy jak, bazę, bazę danych tak naprawdę o strukturze drzewiastej, w której można jakieś tam obiekty trzymać. Do czego? Na przykład do przechowywania użytkowników. Mamy, możemy przy, tej, przy użyciu L D A P-a centralnie zarządzać użytkownikami do wielu różnych usług. Mamy sobie serwer pocztowy, tam są użytkownicy. Jakiś tam serwer plików, tam użytkownicy. To mogą być te same konta. Skupię się na punkcie wsparcie w dużej ilości oprogramowania. Jest to, L D A P jest standardem, który jest bardzo powszechnie używany do właśnie przechowywania danych o użytkownikach, włączonych dla nich usług. Więc co po pierwsze, no jakiś przykład, przykład konfiguracji, jak podłączyć uwierzytelnianie przy pomocy S A S L-a, który jest używany chociażby może być w usługach pocztowych. Mamy przy pomocy L D A P-a no, jakieś tam łapanie konkretnych użytkowników, tłumaczenie na konkretne wpisy w L D A P-ie. No właśnie. Sprawdzam, czy działa, jakoś tam działa tłumaczenie na konkretny wpis. Co, wracając do konkretnych usług. Mamy OpenSSH, no, powszechnie używane do zarządzania serwerami linuxowymi. W tej chwili, jeżeli chcemy się uwierzytelniać hasłem, no to nie ma problemu, możemy sobie, możemy podpiąć użytkowników do L D A P-a przy pomocy czegokolwiek, przy pomocy chociażby mo-, modułu P A M, będzie to działało bez problemu. Ale dużo bezpieczniejszą metodą uwierzytelniania jest przy pomocy kluczy. No i bez, bez L D A P-a wygląda to w ten sposób, że trzeba pracowicie na każdy serwer ten swój klucz publiczny skopiować, trzeba go tam w odpowiednim katalogu umieścić. Możemy przy pomocy L D A P-a to uprościć sobie, mieć klucze publiczne w, w bazie. Na każdy serwer się logujemy swoim kluczem. Podłączamy nowy serwer do infrastruktury, nie ma problemu. Podłączamy go do L D A P-a. Wszyscy użytkownicy, którzy mają mieć dostęp do tego serwera, mają, to, mają też automatycznie swój klucz tam umieszczony.
Co dalej? Tak jak wspominałem, serwer pocztowy. Tutaj na przykładzie Postfixa, no po pierwsze, po pierwsze użytkowników, tak? To jakby nie budzi wątpliwości, mamy sobie użytkowników, którzy są, są w tymże L D A P-ie trzymani. No ale użytkownicy to nie wszystko. Mamy aliasy mailowe, tak? Jakieś tam imię, kropka, nazwisko, małpka, jakaś domena. Każdy może mieć tych aliasów ileś. No w, w modelu standardowym, w jakimś tam pliczku tekstowym, no to rozwiązanie się kiepsko skaluje na ileś serwerów pocztowych. Przy zastosowaniu L D A P-a e, można wrzucić, te, e, trzymać tych użytkowników w e, centralnej bazie. Znowu dołączamy kolejny serwer, e, umieszczamy tam konfigurację ogólną, nie, e, wszystkie dane o użytkownikach razem z aliasami, razem z ich ustawieniami e, od razu są tam e, przeniesione. E, e, również rzeczy dotyczące filtru antyspamowego. Mamy wszelkiego rodzaju e, restrykcje. E, możemy również mm, jakieś progi, od ilu punktów używamy. Uważamy, że to jest spam, też per użytkownik w L D A P-ie e, konfigurować. E, no, przykłady, może nie będę tutaj e, ich czytał, prezentacja będzie dostępna po forum. Są gotowe przykłady, które e, można e, od razu wykorzystać. E, wspominałem o filtrze antyspamowym. W przy-, w przypadku, kiedy korzystamy z Amavisa, co jest e, dosyć częstym przy, e, przy Postfixie e, sposobem, no to możemy ileś parametrów e, per użytkownik nadpisywać. Na przykład, e, czy użytkownik dany na przykład e, chce otrzymywać e, wirusy, ma jakiś swój e, program antywirusowy, a uważa, że program na serwerze mu e, jakieś ważne maile wycina. Może. E, akurat to należy dosyć e, ostrożnie e, używać. Ale w szczególności progi punktowe. Mamy spam tag level, od ilu e, punktów będziemy znakować e, mail, że jest spamem. Tak, mamy, mamy e, black, e, blacklisty i whitelisty per użytkownik konfigurowane. To wszystko w L D A P-ie. Więc nie, ma, e, nie musimy do każdej rzeczy tam, nie wiem, osobny, osobnej bazy stosować. E, następnie e, wspomniana już wcześniej Samba. E, również mamy e, jakiś tam serwer plików, jakiś kontroler domeny można na Sambie. No dobrze, tutaj e, rozwiązanie e, oryginalne też były. E, w większości przypadków jest e, skuteczniejsze, ale można podpiąć e, Sambę jako jeden z serwerów w, w domenie Active Directory i też korzystać z L D A P-a jako bazę użytkowników. Będziemy mieli tam e, o, rzeczy podstawowe typu loginy, identyfikatory, e, hasła, ale również takie rzeczy jak opcje konta, jakieś tam flagi, ścieżka do profilu, e, opcje konfiguracyjne. E, e, również za pomocą e, L D A P-a będziemy mogli e, łatwo sobie dodawać i usuwać takie konta. Robimy to znowu w jednym centralnym miejscu, nie musimy pracowicie na każdej z maszyn, która, z której korzystamy, każdego konta ręcznie tworzyć. No znowu parę przykładów, będą one dostępne, będą, będą dostępne na slajdach. Kolejna rzecz, która się przydaje, no to single sign-on. W momencie, kiedy mamy usług piętnaście, dwadzieścia, no to użytkownik pierwszą rzeczą, którą by przyszedł do pracy, no to co? Pracowicie wpisuje piętnaście razy to hasło. No bez sensu. W związku z tym można wykorzystać Kerberos, który również w dowolnym wydaniu dosyć łatwo z, z tym L D A P-em zintegrować. No, wpisujemy raz hasło, logujemy się do, logujemy się do Kerberosa, dostajemy, dostajemy ticket na, na sesję i kolejne usługi już na, za pośrednictwem tego ticketu można, u, możemy u, używać. Również baza tak, Kerberosa może być przechowywana w L D A P-ie. No, przykład na, e, na przykładzie Heimdall L D A P Server. Hmm. Powstaje problem, jak synchronizować jeszcze hasła, które no, Samba potrzebuje jeden format haszy, Kerberos inny format haszy, tam jeszcze niektóre inne usługi potrzebują innych formatów. I jest do tego plugin S M B K pięć P W T, który potrafi te hasła przy pomocy jednej operacji zmiany hasła wszystkie istniejące hasze uaktualnić. Rozwiązuje to ten problem. Usług, które można zintegrować z L D A P-em jest dużo więcej. Tu jest jakaś krótka lista, absolutnie nie, niewyczerpująca. No, większość rzeczy, które ma do czynienia z jakimikolwiek użytkownikami, można do L D A P-a podłączyć. No i co? No, pozosta- to wszystko i troszkę więcej również jest na naszych, na naszych szkoleniach. Jeżeli ktoś nie chce samemu, możemy również jako firma świadcząca usługi outsourcingowe tego typu projekty wdrażać. No i troszkę linków do rzeczy, o których mówiłem. Jeżeli ktoś jest fanem Gentoo, to jest również przeze mnie przygotowywany overlay do Portage'a z paroma rzeczami, z odświeżoną obsługą L D A P-a.
Czy są jakieś pytania? Tak.
Na jakim silniku bazodanowym to można postawić? Do dowolnej bazy danych można dopiąć? MySQL, Postgresa?
Teoretycznie można. W praktyce jednym z częściej standardowo wykorzystywanym jest Berkeley D B pod spodem. Można też w pliczkach tekstowych, jak ktoś bardzo lubi. Raczej do celów testowych.
Czy jeszcze jakieś pytania? Wygląda na to, że nie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.